Dla pani Magdy i Daniela Mikolasów, drodzy Państwo młodzi, Kasia Wam przekazuje najserdeczniejsze życzenia, pozdrawia bardzo gorąco i my dołączamy do tych życzeń.
Many times I seem to need my peace of mind. After girls and payphone fights, I'll be alone. I've gotta hide from a man with serpent's eyes in this house of candlelights that I adore. 'Cause after dark, after I'm lost and long ago, stained glass will watch the shows of songs of praise. Broken tiles run along the wooden floors, echoing my voice against the doors. Hey, I could let it all fade away, 'cause in this place I got a wandering mind. All I got is this wandering mind. Summer days, the smell of grass under our feet. Under eaves our hearts do beat in common time. I'm climbing trees with fucked up knees in a southern breeze. A subtle hum, a soliloquy from far away. Sailing boats, we glide through sunlit quiet creeks. Though all the boats may leak, we'll patch the holes. Time loses meaning here, we'll never know the date. Future thoughts won't make us feel afraid. Hey, I could let it all fade away, 'cause in this place I got a wandering mind. All I got is this. And ooh, people, they always change. And ooh, brick and stone will forever remain. And ooh, my places, they stay the same. Stay the same. Whoa. Hey, I could let it all fade away, 'cause in this place I got a wandering mind. And all I got, hey, I could let it all fade away, 'cause in this place I got a wandering mind. All I've got is this wandering mind.
Szczęśliwy mąż, który ma dobrą żonę i oblicze jego wesołe w każdym czasie. Dobra żona radować będzie męża, który osiągnie pełnię wieku w pokoju. Jak słońce wschodzące na wysokościach Pana, tak piękność dobrej kobiety między ozdobami jej domu. Oto Słowo Boże.
Jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość. Na to zaś wszystko przyobleczcie się w miłość, która jest więzią doskonałości. I bądźcie wdzięczni.
Niech cię z Syjonu Pan błogosławi i obyś oglądał pomyślność Jeruzalem przez wszystkie dni Twego życia.
I kiedy zawsze będzie w was wspólnota, ten pokój, dobro, wzajemne oddanie, życzliwość, wtedy na pewno będziecie szczęśliwi. Bez wielkich wydarzeń, z uśmiechem na twarzy, pielęgnujcie każdego dnia waszą miłość, bądźcie zawsze dla siebie oparciem, no i dawajcie nam przykład miłości, która was połączyła, abyśmy również i my umieli pięknie kochać każdego dnia. Amen. Prośmy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Daniel, biorę Ciebie, Magdaleno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Magdalena, biorę Ciebie, Danielu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Magdaleno, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Danielu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Moi drodzy, mamy nowych małżonków, cieszmy się, więc myślę, że brawami można pogratulować im.
I my jako świadkowie chcemy Was zapewnić o naszej modlitwie i niech wyrazem obecności Kościoła w Waszym życiu będzie właśnie to papieskie błogosławieństwo. Niech ono Was prowadzi, niech ono Wam dodaje siły i niech pomaga wytrwać w tej przysiędze, którą dzisiaj sobie złożyliście.
Drodzy małżonkowie, chwyćcie się za ręce. Tak sobie myślę, że to wasze życie to powinno być właśnie taką pielgrzymką do Boga, trzymając się zawsze za ręce, zawsze blisko siebie. Daniela znam od dawien dawna, bo rósł tutaj jako chłopak, potem jako młodzieniec i w końcu jako dorosły mężczyzna. Z kolei Magdzie poznałem troszeczkę później, ale uraczyła mnie swoją pogodą ducha, uśmiechem, tą otwartością i jeszcze czymś, swoim nazwiskiem, bo ono mi o kimś przypomina, o górach i góralach i o takim wybitnym Himalaiście. I za to też Ci dziękuję. Kiedy o Tobie myślę, o Jurku też wtedy myślę. Kochani, dziękuję Wam wszystkim za to spotkanie. Życzę Wam, młodzi, abyście, tak jak powiedziałem, szli zawsze ręka w rękę, trzymając się do Boga. Wszystkiego, co najlepsze. Szczęść Wam Boże.
Time goes by and I've been holding everything inside, but now I've got nothing left to hide. Well, I'm with you, oh you. But I can see how strong a man I'm gonna have to be to do for you it comes so naturally. It's in the way you move. And all I want is a chance to prove. So all I can do, I believe in starting over. I can see that your heart is true. I believe in good things coming back to you. You're the light that lifts me higher, so bright you got me through.
3, 2, 1, 0.
I believe in you. And I don't mind if you want to hold on Me tight. You don't have to sleep alone tonight if you don't want to. And all I want is to know you're near. You're all I need here. I believe in starting over. I can see that your heart is true. I believe in good things coming back to you. You're the light that lifts me higher, so bright you got me through. I believe in you. I know that there are times when you feel worthless, like all the love you get, you don't deserve it. Sometimes I feel my faith is just a burden on you, you, you. I believe in starting over. I can see your heart is true. I believe in love, you give me reason to. You're the light that lifts me higher, so high up in the sky. I think we're gonna fly. I believe in starting over. I can see that your heart is true. I believe in love, you give me reason to. You're the light that lifts me higher, so bright you got me through. I believe in you. I believe in you. I believe in you. Whoa, you got me through. I believe in you.
No to spoko. Oferta tylko?
Tak.
Dobra, nie? Pomóc ci?
Nie.
Bo ja mam paznokcie jak coś. Stało się.
Nie!
A co?
Kamera mnie stresuje.
It is sweet to the taste, it's music to my soul. It is wind to my waves, peace now is still. It is sweet to the taste, it's music to my soul. It is wind to my waves, peace now is still.